Dzień dobry, witam Państwa. Mam od dziennikarzy trochę pytań, postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. Eee... Pierwsze pytanie. Jak trener odniesie się do wiadomych słów Iwana Marqueza w hiszpańskich mediach i oskarżeń piłkarza pod adresem Korony? No cóż ja mogę powiedzieć. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że od momentu, kiedy jestem w klubie, Iwana Marqueza nie widziałem na oczy, nawet nie miałem okazji się z zawodnikiem przywitać. Ehm, nie było go już podczas też meczu z L K S-em. Ehm, później e, z wiadomych względów pandemii i jakichś tam obostrzeń nie wrócił do kraju. Następnie też wiem, że otrzymał propozycję negocjacji swojego, renegocjacji swojego kontraktu. Z moich informacji wiem, że nie zgodził się na renegocjację kontraktu. Następnie też został wezwany przez klub do Kielc, chociażby ze względu na to, żeby przejść planowaną kwarantannę z, ze wszystkimi zawodnikami. Nie stawił się również na to wezwanie. No w związku z tym dla mnie chyba jest to dosyć jasne i czytelne i myślę, że tutaj jakiekolwiek wypowiedzi ze strony piłkarza są trochę też nie na miejscu. Kolejne pytanie. Jak trener ocenia formę zawodników po powrocie do treningów drużynowych? Ewentualnie ile czasu na ocenę tej formy będzie trener potrzebował? Nie, no ja to bardzo łatwa odpowiedź i bardzo konkretnie odpowiem. Oceniam formę zawodników w większości, powiedzmy w dziewięćdziesięciu procentach na dobrą dyspozycję. Są wyjątki, ale to, to, to są pojedynczy zawodnicy. Z różnych względów. Ta forma ich na tą chwilę wygląda troszeczkę inaczej, ale mamy te trzy tygodnie teraz jeszcze pełne przed sobą i myślę, że odpowiednio przygotujemy zespół i zdążymy być gotowi na, na wznowienie rozgrywek. Drugie pytanie, czy w zespole są jakieś kontuzje? No nie ma, nie ma kontuzji, chociaż myślę, że należałoby tu wspomnieć o Pierzchale. Znowu ma problem, który już wcześniej miał, problem, bym powiedział, bardziej okulistyczny, problem z okiem i to eliminuje go z, z treningów. No i myślę, że tu teraz mam trzecie, trzecie pytanie. Jak wygląda sytuacja Piotra Pierzchały i dlaczego nie wznowił w czwartek treningów z pierwszą drużyną? No to już na to odpowiedziałem. Mm, jakie są nastroje w zespole po powrocie do treningów? No jakie mogą być? No są, są naprawdę pozytywne, mimo tego, że mm, sporo zawirowań, dużo, dużo niejasności, to mimo wszystko Zespół staramy się, żeby żył troszeczkę innym życiem i skupiał się przede wszystkim na treningu i pewne problemy zostawiamy poza płytą i poza szatnią, jak to się mówi. Chociaż do szatni jeszcze nie wchodzimy, ale, ale tak jak powiedziałem, nastroje są dobre. Piąte pytanie. Czy może trener powiedzieć, jacy zawodnicy zostali poddani także izolacji, ale nie trenowali na pierwszym treningu z drużyną? No, ja nie przypominam sobie, żeby byli tacy zawodnicy, którzy z pierwszą drużyną nie trenowali, a byli poddani e, izolacji, także wszyscy trenowali. E, oczywiście był to podział e, na grupy. E, teraz też od poniedziałku musieliśmy e, podział też zastosować, bo e, wiadomo, że nie możemy w trzydziestu kilku zawodników naraz, naraz trenować, także ten podział mm, dalej funkcjonuje i ale wszyscy ci zawodnicy, którzy, um, którzy, którzy byli poddani izolacji, trenują. Szóste pytanie. Jak wygląda plan przygotowań zespołu? No to jest dosyć takie bardzo szerokie pytanie i nie wiem, czy tutaj mam, myślę, że nie o to chodzi, żebym szczegółowo mówił, jak ten plan z każdym dniem będzie wyglądał. Oczywiście ze względu na to, że gdzieś musieliśmy dłużej czekać na, na badania, to te nasze treningi były gdzieś tam wstrzymane i najpóźniej tak naprawdę rozpoczęliśmy grupowe treningi. Ale zawodnicy na te dni mieli rozpisane też indywidualne treningi, również w związku z tym, że później zaczęliśmy, to też ten pierwszy niepełny tydzień wykorzystaliśmy w taki sposób, że mieliśmy po dwie jednostki dziennie i trenowaliśmy również w sobotę. W następnym tygodniu, to co, to co mogę już wyprzedzić, będziemy mieli dwie takie gry wewnętrzne, kontrolne. Później w następnym, w kolejnych tygodniach będziemy takie, takie gry właśnie wplatać w, w ten okres krótki przygotowawczy. No ale w pierwsze, pierwsze dni to pracujemy tak naprawdę już nad mocą, nad siłą eksplozywną, to nad tym się w tej chwili skupiamy. Zakładamy zresztą, mamy też nad tym kontrolę, bo zawodnicy dostawali zegarki, G P S-y do domu i wiemy, jak pracowali, jak wykonywali te indywidualne jednostki, także tutaj mamy pewną kontrolę. Siódme pytanie. Czy nie ma pan żalu, że Korona wznowiła treningi jako ostatnia i jest w ten sposób stratna dzień, dwa przygotowania? Jeśli weźmiemy pod uwagę, że niektóre zespoły ćwiczyły za zamkniętymi drzwiami już wcześniej, to ta różnica staje się jeszcze większa. No co ja mam państwu na to odpowiedzieć? No, yy...
Jedni kombinowali, inni może nie kombinowali. No, ja mówiłem, że to tak trochę, trochę za jakby naszą na, na, na podejście na, z naszej strony bardzo odpowiedzialne i, i solidarne z tym, co zostało um, poustalane, no to zapłaciliśmy tym, że ostatni wróciliśmy do treningów. No, taka, taka to sprawiedliwość, ale, ale z drugiej strony no, też widać, że Ekstraklasa w, zareagowała na to w odpowiedni sposób, bo gramy w poniedziałek pierwszy, pierwszy mecz, także tutaj też mamy o te, o te dwa dni e, więcej czasu, tak, na, na, na przygotowanie, także no tutaj można powiedzieć, że e, praktycznie się to wyrównało, tak? Ósme pytanie. Czy brak sparingów może okazać się znaczący w trakcie przygotowań? W jaki sposób można je ewentualnie zastąpić? No to tak jak już mówiłem, planujemy gry wewnętrzne, mamy szeroką kadrę, także tymi grami wewnętrznymi będziemy próbowali e, zastąpić sparingi. No innego wyjścia nie mamy. Dziewiąte pytanie. W poprzednich meczach drużyny atutem Korony była gra w defensywie, ale po odejściu Iwana Marqueza w kadrze nie ma zbyt wielu nominalnych środkowych obrońców. Czy trener nie martwi, czy trenera nie martwi trochę ta pozycja? Czy trener liczy tutaj na przykład na Piotra, Przy, Piotra Pierzchałę? Tak, tak, no liczyłem na Piotra Pierzchałę, tylko tak jak już tu mówiłem wcześniej, em, odnowił mu się problem z okiem i, i tutaj jakiś problem mm, posiadamy, ale mam już pewne rozwiązania w głowie. Gdyby, gdyby trzeba było tutaj w tej sytuacji gdzieś szukać zmiennika dla Kowy czy Greko, no mamy tutaj, mamy, mamy tutaj jakieś, jakieś tutaj ewentualnie rozwiązania. Poza tym też no, bardzo zadowolony byłem też z meczu, z występu Greków w meczu z, z L K S-em, także, także myślę, że dalej ta defensywa i ta gra dwójki środkowych obrońców będzie wyglądała dobrze, a w przypadku, gdy będzie trzeba dokonywać jakiś korekt w ustawieniu, no to takie rozwiązania, takie rozwiązania będą gotowe. Dziesiąte pytanie. Odejście którego z piłkarzy, odejścia którego z piłkarzy żałuje trener najbardziej i dlaczego? Hmm. No powiem tak, że to w tym momencie to ciężko tak naprawdę na to wszystko odpowiedzieć, bo tak Wato tak na dobrą sprawę nie miałem okazji zobaczyć, ale z drugiej strony no to troszeczkę też wina zawodnika, że, że gdzieś tam w pewnym momencie też doprowadził się do takiej dyspozycji, w jakiej był.
Jeżeli chodzi o Zalazara czy Marqueza, no to no zawsze gdzieś tam odejście jakiegoś zawodnika jest jakimś tam dodatkowym problemem, tym bardziej, że jeżeli odchodzi jakiś zawodnik z pozycji, na której gdzieś tam em, brakuje ewentualnie zmienników, ale, ale to niestety no, trener musi sobie z takimi sytuacjami radzić i jak brakuje jednego zawodnika, to drugiego musi zastąpić. Jedenaste pytanie. Co zdaniem trenera spowodowało, że przygoda Wato Arweladze w Kielcach potoczyła się w ten sposób, a nie inny? O, no to takie... Mm, co moim zdaniem? No powiem szczerze, że no trudno mi się tu wypowiadać w stosunku do piłkarza, z którym tak naprawdę mm, nie miałem sposobności nawet się spotkać. Ale wydaje mi się z tego, co, co słyszałem, z tego, co ewentualnie wiem też, jak, jak zawodnik gdzieś tam postępował i chociażby też sytuacja taka, kiedy się pojawiłem tutaj przed meczem w Kielcach, przed meczem z Ł K S-em i, i, i myślałem o tym, żeby Wato włączyć do treningu, no to, no to po prostu znowu jego dyspozycja jakby na to nie pozwalała, no czyli to w pewnym sensie mm, świadczy o tym, że zawodnik też nie do końca profesjonalnie podchodził do, do tego wszystkiego i mimo tego, że ma duży talent wrodzony i gdyby tak naprawdę chciał i e, popracować nad sobą, mógłby być zawodnikiem dużego formatu. To nie koniec, widzę tutaj tych pytań trochę jest. Dwunaste pytanie. Co może trener powiedzieć o przygotowaniu Michaela Gardawskiego? Czy po tak długiej przerwie jest już zdrowy i będzie w stanie pomóc drużynie w końcówce sezonu? No cóż, Michał zaczął przed zgodą jeszcze na treningi grupowe, zaczął, zaczął już pracować indywidualnie. Wszedł później już z zespołem w treningi grupowe, trenuje cały czas. Myślę, że i, i nawet po tym, co widzę, z każdym dniem Michał też yy, widzę, że staje się takim innym człowiekiem, bardziej pogodnym, częściej się uśmiecha i myślę, że to świadczy tylko o tym, że idziemy w dobrą stronę i yy, liczę na to, że Michał będzie gotowy już od pierwszego meczu. Trzynaste pytanie. Czy ma trener jakieś sygnały od zawodników w sprawie kończących się kontraktów i czy się chociaż trochę spokojny, że zostaną w drużynie co najmniej do końca sezonu? Czy wręcz przeciwnie, obawia się, że nie będzie miał kim kończyć ligi? Znaczy, kończyć ligę to na pewno będę miał kim, tak, bo mm, mamy taką kadrę. Jeżeli to ma tyczyć się pytanie bardziej, bym powiedział, obecnie podstawowych zawodników, tak, czy zawodników, którzy mm, do tej pory znaczyli o sile drużyny, No to wiadomo, że to cały czas rozmawiamy i już gdzieś się też wypowiadałem, że liczę na to, że pewne sprawy, powiedzmy, organizacyjno-finansowe i właścicielskie w odpowiednim, szyb-, odpowiednio szybkim czasie się unormują i, i myślę, że wtedy wiele problemów tak naprawdę zostanie rozwiązanych. Mamy tak, Arka i L K S zmieniły szkoleniowców, ten pierwszy klub nawet właściciela. Czy zdaniem trenera może mieć to wpływ na postawę tych zespołów? Na pewno. Każda zmiana powoduje gdzieś tam nowe nadzieje, nową wiarę w, w, w lepsze jutro i myślę, że w takiej sytuacji na pewno, na pewno, na pewno jest Arka. Co do L K S-u, pewnie tak, no, na, ale trudno mi się tutaj wypowiadać. Myślę, że tu bardziej, bardziej te zmiany w Arce są takimi zmianami, które mm, dla nas nie są chyba najbardziej korzystne, ale tak jak powiedziałem, my też czekamy na zmiany u siebie, czekamy na lepsze jutro i a poza tym, jeżeli chodzi o mnie i sztab, to wiemy, co mamy zrobić i my w tej chwili jako zespół, jako drużyna musimy zająć się zupełnie czym, czymś innym, a te sprawy zostawić po prostu innym ludziom. No, tu mam kolejne pytanie o Marqueza, to, to chyba nie będę, nie będę się wypowiadał, bo już dużo powiedziałem. Dalej, jak wygląda sprawa z obniżeniem kontraktów? Czy wszyscy już zgodzili się na obniżkę? No mogę powiedzieć tyle, że to jest większość zawodników i również, i również zawodników zagranicznych. Cały czas gdzieś tam oczywiście też są rozmowy, ale myślę, że to wszystko naprawdę na dobrej drodze jest i, i, i gdzieś tam te porozumienia są zawierane. Może nie tak, jakbyśmy sobie wszyscy tego życzyli, ale to też mówię, to też jest w pewnym sensie związane z, z tutaj w tym momencie z, ze sprawami właścicielskimi. A jeśli nie, to aha, tutaj jeszcze mamy czy dalsza część tego pytania. Czy poznać nazwiska piłkarzy, z którymi jeszcze toczą się negocjacje? Ja nie wiem, czy to w ogóle jest sens podawać, bo to myślę, że tu nie ma co w tym momencie kogoś, że tak powiem, w taką czy w inną stronę atakować, czy, czy chwalić, no bo to chyba nie o to chodzi. Każdy ma tam z piłkarzy jakieś swoje powody, każdy z tych piłkarzy rozmawia w tym momencie też indywidualnie i, i, i każdy, każdy ma też tam swoje racje, także ja bym raczej był skłonny, żebyśmy poczekali cierpliwie na, na finał rozstrzygnięć tych rozmów, które mam nadzieję, że na dniach będzie. Wtedy będziemy mogli rozmawiać więcej, a na tą chwilę myślę, że mm, powinniśmy ten temat na razie zostawić i, i go nie ruszać. Jak dalej, jak wyglądają, to podobne pytania są. Jak wyglądają negocjacje z piłkarzami odnośnie przedłużenia umów do lipca? Są zainteresowani pomocą w walce o utrzymanie do samego końca sezonu? Czy są przypadki piłkarzy, którzy żądają większej pensji za ten dodatkowy miesiąc gry? Nie, no odnośnie dodatkowego miesiąca żaden z piłkarzy nie sugerował, że chciałby dostać więcej pieniążków. Poza tym, jeżeli chodzi o te rozgrywki w lipcu, no i to bardziej widzę w tym momencie zawodnicy podchodzą do tego, że no mają kontrakt do końca sezonu, no i ten sezon chcą zakończyć i, i tak jest tutaj w większości, z większością zawodników, także liczę na to, że mimo tego, że gdzieś tam powiedzmy wcześniej te kontrakty były spisane do trzydziestego czerwca, to w związku z tym, że ten sezon się został przedłużony, ci zawodnicy dokończą po prostu ten sezon, a wynagradzani będą za swoją pracę zgodnie z kontraktem, jaki podpisali. Czy klub uregulował już należności piłkarzom za poprzednie miesiące od lutego i mogą z czystą głową podchodzić już do treningów? No, w tym momencie te, te regulacje trwają, nie idzie to tak prosto i nie jest to takie proste, może tak i na pewno, na pewno dobrze by było, gdyby, gdyby już ta sprawa była zamknięta, ale ja wiem, że tutaj działania zarządu idą w tą stronę, żeby te wypłaty uregulować, uregulować je jak najbardziej, jak najwięcej, że, że tak powiem, to co można. Myślę, że jest to na dobrej drodze wszystko, bo jestem w, sta- w stałym też kontakcie z prezesami i też z prezesem Paprockim, który bardziej od tej strony finansowej tutaj e, tymi sprawami zawiaduje, także jestem, jestem, to znaczy na razie mam spokojną głowę w, te, w tym zakresie. Wiem, że zawodnicy już czekają, ale wiem też, jakie działania podejmuje klub i wierzę w to, że odpowiednio wcześniej te pieniądze trafią do zawodników przed restartem ligi. No chyba to są wszystkie pytania, wyczerpałem, także dziękuję za taką ilość pytań. Pozdrawiam, do zobaczenia.